Dzień dobry, dzień dobry, witamy. Zapraszamy na krótką, deszczową historię pewnego stroju kąpielowego z Babią Górą w tle, Czechami i żelaznym szlakiem rowerowym. Zostaw kciuk w górę i ruszamy.
Hej, tu Loverowi.
Jedźmy razem!
Zapraszamy Was na dawkę rowerowych inspiracji.
Przed Tobą jeden z odcinków najnowszej serii z wyprawy do kraju, który już nie istnieje.
siedemdziesiąt osiem dni z sakwami i na rowerach przejechaliśmy ponad pięć i pół tysiąca kilometrów. Zainspirowaliśmy się książką Bernarda Newmana Rowerem przez drugą R P.
Każdy film to zastrzyk rowerowych emocji, szczypta naszego poczucia humoru, mnóstwo historii i przygód.
Najwyższa pora na konkrety. Miłego seansu!
Miłego seansu!
Słuchajcie, my już właśnie wyjeżdżamy od Moniki i Marka. Było przemiło. Żeśmy posiedzieli sobie do pół do pierwszej. Pogadali. U mnie katarek przerodził się w kaszelek i to dosyć taki nieprzyjemny, więc musimy jechać do apteki. A potem już żelazny szlak rowerowy. Celujemy w Kofolę.
Motywem przewodnim szlaku jest kolej, która była ogromnie ważna dla tej okolicy.
Żelazny szlak rowerowy. Po czesku żelazna cyklotrasa. Tak wygląda mapa. Mapa wielka. Szlak nie aż tak długi, bo tak jak mówiłem, około tych pięćdziesięciu sześciu siedmiu kilometrów. Tu jesteś, to jesteśmy my. No i zaczynamy od tej pętelki. No a potem już lecimy, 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 aż do Karwiny w Czechach. Wyjeżdżamy znowuż do Polski. Nie dokręcimy tej pętli z pewnością. Gdzieś na tym etapie odbijemy już na wschód. No zobaczymy, bo gdyż dojeżdża do nas Darek.
Darek, tak. I z Darkiem trochę pokręcimy. Może z Darkiem zajdziemy do owieczki.
Ale tu po prawej zobaczcie oznaczenie szlaku. Całkiem fajne, widoczne z daleka. No i jedziemy. Aleksandro, proszę powiedzieć, jakie ma pani tutaj oczekiwania wobec żelaznego szlaku rowerowego?
No, oczekiwania są proste. Kofola, kofola, jeszcze raz kofola. Tak.
O, a tutaj trafiliśmy na plan filmowy chyba. Czeski plan filmowy to jest. Na razie szlak jak szlak, prawda?
Zrobić zdjęcie na tej infrastrukturze. Nie wiem, jak to będzie po czeskiej stronie, ale po polskiej stronie co chwila właśnie są y, mapy y, z określeniem, gdzie jesteśmy, no ale też z atrakcjami, które możemy, odbijając ze szlaku, zaliczyć. Jak się czujesz z tym, że za chwilkę wrócisz y, po prawie roku do Czeskiej Republiki?
Fajnie, bardzo mi z tym dobrze. Bardzo nie mogę się doczekać. E, No jest bardzo gorąco. Tak jak rok temu było gorąco, tak dzisiaj jest gorąco. Ale rok temu, jak wjeżdżaliśmy, to co mieliśmy?
Y, zaćmienie słońca.
Tak.
Zobaczcie, zakaz wjazdu, ale nie dotyczy rowerów. I mamy nadzieję, że na rowerze przejedziemy. Znacie ten taki mały dreszczyk emocji? Taki pozytywny w sensie. Jak się opuszcza Polskę. Na rowerze tym bardziej. Po trzydziestu dwóch dniach jazdy wyjeżdżamy za granicę Polski. O, granica państwa i Czeska Republika. Ale fajnie, zobacz, w ogóle tu ludzie mieszkają na granicy tak naprawdę. No jak na razie znaki są. Karwina. Co prawda to nie jest znak trasy rowerowej, ale ten sam kolor. Ogólnie sprawa wygląda tak, że zgubiliśmy szlak. Odzyskaliśmy żelazny szlak rowerowy. Dojechaliśmy na rynek. I teraz plan jest taki, żeby znaleźć Darka, e, który chyba nie jest tutaj sam, a potem kufole, kufole, będziemy lit-, pić litrami kufole. Dzień dobry. Przepraszamy za spóźnienie. A jak jest w ogóle w Czechach, jak się jedzie na ścieżką i są pasy na przykład tak przy rondzie, to pierwszeństwo ma rowerzysta czy auto? Auto, nie?
Nexa patrzy. Nex mnie bije. Ja byłem pierwszy raz, to ktoś rzucił Nexa patrzy, a ja się wiesz, gapię jak debil w to wszystko.
Niech patrzy.
O co chodzi, nie?
Ogarnąć.
Stawienia są już oczywiście na chyba nie widać. To się nazywa kolobieżka.
Co powiesz, pani Aleksandro?
No piękne, piękne morze.
Dlatego to jest taki, wiesz, to nie jest duży akwen, jest takie fajne, jak takie, takie e, serduszko jest. Trochę odpustowe, ale fajna fotka może tam wyjść z tego.
A nie masz wrażenia, że to taki jest trochę... Jest i ona, oweczka. Na Serikowej ulicy.
Oczywiście nie, nie wszystkie tysiąc dwieście tu jest, ale to najważniejsze.
A gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy?
Tu, tu pane, tu.
Karw, a to już końcóweczka.
No my jesteśmy, to jest, słuchaj, to jest województwo, my jesteśmy na Morawach Śląskich dokładnie.
Okej, a my wjeżdżaliśmy... Yy, Ostrawa, to my tędy wjeżdżaliśmy.
No tam gdzieś.
Ale fajnie. A teraz jedziemy sobie dalej yy, do Cieszyna. I pojedziemy najpierw do Cieszyna czeskiego, potem pojedziemy do Cieszyna polskiego, a z nami jedzie niezmiennie Darek. <clears throat> A ja tracę głos już powoli, więc yy, wystarczy tego yy, gadania. Wjechaliśmy właśnie do czeskiego Cieszyna.
Burmistrzem Czech, znaczy tych czeskiego Cieszyna jest pani Gabriela, Czeszka, a polskiego też kobieta, też Gabriela.
Mhm.
I one się strasznie tak zgadały ze sobą i współpraca zaczęła tam się podobno lepiej rozwijać, jak się Gabryczki dogadały.
Aha, fajnie.
Ja chciałem podziękować z, z ramienia Loverowych, zarówno dla ciebie, jak i dla twojej małżonki z <laughs>
Za, od, z naszej całej grupy.
Sofii Katarzyny.
Katarzyny. <laughs> Za super.
Cała, cała przyjemność po naszej stronie, naprawdę. Było was miło gościć u nas i do zobaczenia.
By...
To, co powiedziałem w Krakowie w poniedziałek, do zobaczenia.
Oczywiście. Tak. I się, i się tak,
Tak, i się udało.
Tak jest, i tej wersji się trzymamy.
spełniło.
Co powiesz?
Mam piwo i nie zawaham się wypić je. Będę je piła teraz. To jest prawdziwe piwo z prawdziwą, najlepszą pianą.
Zobaczcie, ja dostałem taki gulasz. Nie jesteśmy w stanie na szybko przeliczyć, ile to kosztowało. Ale Ola dostała również ser.
To już moje drugie sery dzisiejszego dnia. Będę niedługo będę cała serowa.
A masz tu jakieś brambolki.
Mm-hmm, mm-hmm. Co teraz pijesz?
Kofole. Kofola original to jest. Wasze zdrowie.
Kupimy jeszcze kofoli do namiotu dzisiaj.
Kupimy kofoli. Mamy jeszcze jedną kofolę, puszkę kofoli mamy. W sakwie mamy. Kupimy jeszcze więcej kofoli. Jak najwięcej kofoli, będziemy pić tylko kofole dzisiaj. <laughs>
<laughs> Jesteś strasznie spocona.
A już wycierałam się trzynaście razy. Jest upał, skwar, żar. Hot, hot, hot. <laughs>
Powiedzcie, czy wy może wiecie, dlaczego, dlaczego w Czechach praktycznie wszystkie sklepy na każdym rogu prowadzone są przez Chińczyków? Czy ktoś coś wie o tym na ten temat? Dlaczego sklepy czeskie prowadzone są przez Chińczyków? Napiszcie proszę w komentarzach. Słuchajcie, my sobie prowadzimy rowery, bo teoretycznie jest tu zakaz jazdy. E, można tylko jechać z tamtej strony autem. No i pieszo boczkiem, więc my idziemy boczkiem. Widzimy już Polskę, naszą stolicę. Po tylu dniach w końcu dotarliśmy znowu do domu. To wspaniałe uczucie, gdy znowu przekracza się polską granicę. Po całych dziesięciu godzinach może nie, nawet nie. Wspaniale, wspaniale. Cóż za uniosła chwila. Jesteśmy w Polsce. W naszej republice. W naszej Rzeczpospolitej.
Tam, tam, tam.
Powiem wam, że to będzie naprawdę ciężki etap tej wyprawy. E, teraz jedziemy na Babią Górę. Oczywiście dzisiaj nie dojedziemy. Może dojedziemy jutro, ale jak widzę, jak tu się maluje przed nami, będzie zarówno ciężki, ale i piękny etap.
I pięknie!
Patrzcie na tą górkę w ogóle. To jest jakaś tragedia.
Dołka.
Co?
Z tamtego dołka żeśmy wjechali tu na górę.
Piona?
Tak mocno było. Pan traktorem wstrzymał ruch dla nas. Gdzieś tam jedzie, żebyśmy my mogli wjechać na górkę.
Lekko pięćdziesiąt. Ale to już nie mam siły, ale widzę, że zaraz będzie z górki. No i taka mnie nostalgia naszła. Po co my to w ogóle robimy? Żeśmy się zwolnili z roboty, żeśmy oddali mieszkanie, pakowali wszystkie rzeczy, wrzucili sakwy na rower i jedziemy. trzydzieści dwa dni już. I końca nie widać. Tak sobie myślę, że w tym pocie, między autami, ale w tle z górami, z Olą z przodu, to chyba jestem szczęśliwy, wiecie?
Uwaga, uwaga, uwaga! Siema, przejedziemy tędy?
Nie. Tędy nie.
A my jedziemy zwolna na nasze miejsce, nasze miejsce noclegowe. Tylko musimy zmienić brzeg rzeki i będzie fajnie. A wyobrażacie sobie, że ta niewinna rzeczka, która jest tu po lewej stronie, to Wisła? A tutaj po lewej do Wisły wpływa Brenica. A teraz po raz ostatni możliwe podczas tej wyprawy rowerowej przepływamy przez Wisłę, moi drodzy. Pani Aleksandro, proszę powiedzieć, jak wygląda sytuacja, chociaż bardzo cię słabo widać.
Sytuacja wygląda dosyć ciężko.
Dlaczego?
Jesteśmy nad rzeką i byłaby super miejscowa, gdyby nie to, że jest tu krzyż, że ktoś zmarł.
Nie widać, całe szczęście.
Nie widać, no ale jest. I tak trochę creepy się tu rozbić. Daniel poszedł do lasu, znalazł jakąś polankę, więc chyba wskoczymy do wody, ochlapiemy się nią i pójdziemy na tą polankę, no bo co robić? Nic nie zrobisz. A zmęczeni jesteśmy już.
To słuchajcie, idziemy przez nieznany las yy, po zmroku, ale już czyści i mamy mniej więcej plan, gdzie chcemy się rozbić, więc to już bardzo dużo. Słuchajcie, jesteśmy już rozbici. Tak wygląda nasze obozowisko. Tu jest namiot, tu będą stały rowery. Tam dalej koszą, ale już powoli przestają. No a my yy, na trawce. Mm, trochę przypałowo, ale jakoś damy radę. Na pewno przypałowo jest świecić teraz, więc kończę rozmowę. Może zobaczymy się w środku później. No, dzień dobry. Tak wyglądał nasz dzisiejszy obóz. Wygląda jeszcze, bo dopiero się zbieramy, a jest już prawie szósta. Przed szóstą jest, słuchajcie. Yy, dzisiaj, jak spojrzycie sobie tam daleko w horyzont, jest górka. To jest jedna z niewielu górek, które widzimy dzisiaj z daleka. Bo dzisiaj jedziemy pod Babią Górę, słuchajcie. To już nie jest, albo jeszcze nie jest wyprawa przez drugą R P. Yy, tutaj nie jedziemy z Bernardem. Bernard pojechał do Zakopanego z Katowic, a my sobie troszeczkę trasę rozszerzamy o Babią Górę. No będzie ciężko. Teraz mamy dzisiaj około dziewięćdziesiąt kilometrów. Góra, dół, góra, dół, bardziej góra.
No a do tego niebo na to nie wskazuje i ja w ogóle w to nie wierzę. Ale pogoda ma się dzisiaj zepsuć, to znaczy ma padać, mają być burze, ma padać do siedemnastej, jakoś od ósmej. Więc ten poranek to jest, są ostatnie dzisiejsze chwile spokoju z pogodą. A i jeszcze jedno, zobaczcie sami, na dobry początek dnia, kofola.
W tej chwili pokażemy Wam naszą wannę. Dzisiaj mamy nawet zapewnione hydromasaże razem z jacuzzi. Jest piękna pogoda, na świeżym powietrzu. Zapraszam do naszej łaźni.
No i pytacie nas często, jak się myjemy na naszych wyprawach rowerowych, słuchajcie, to już spieszymy z odpowiedzią. Ja muszę się trzymać jedną ręką, gdyż kąpałem się nago. Ola, dla was niestety, kąpię się dzisiaj w ubraniu, a już wam pokazuję.
Dzień dobry, ja jestem teraz w jacuzzi. W jacuzzi, a tu mam hydromasaże. Proszę, proszę zobaczyć. Jak to mówią, zimna woda zdrowia doda.
Ale proszę nie wjeżdżać. Myślałeś, że wjedziesz bez pedałowania? Co ty, jakiś perpetuum mobile jesteś? Bielsko-Biała, ale tylko przez chwilę, bo zaraz odbijamy w prawo. Zobaczcie, tu pobudowali takie dęby szypułkowe. O, poczekaj.
Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, ciemne chmury. Wsiądę sobie na rower i pojadę daleko.
Ciągle pada. No i co, pani Aleksandro, pani powie?
Było, było ładnie. Całe dwa dni chyba było ładnie. W sensie, że słoneczko grzało, że aż za mocno grzało. No ale spokojnie, spokojnie, loverowi jadą w góry, więc co się dzieje? Deszczyk padał.
Ale wrzucamy deszczaki na siebie i jedziemy, bo ma padać chyba do dziewiętnastej tutaj.
Jesteśmy w Żywcu. Pada.
Jak tam będziesz y, siłę zbierać y, na podjazd?
Tak, będę jadła placuszki z kapusty kiszonej i do tego mam sosik e, borowikowy i pięknie to wszystko pachnie. Zobaczymy, jak to będzie smakowało.
A zobaczcie, ja mam burgera z y, bamborkami.
Naprawdę.
No jest całkiem, całkiem, całkiem duża porcja. Damy radę?
Myślę, że na pewno. Nie wiem, czy dam radę się ruszyć, bo mam cztery placki w brzuchu. Były bardzo duże placki. Do tego były jeszcze borowiki i ja zjadłam wszystkie cztery placki. Nawet kawałka nie dałam dla Daniela.
Oj, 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 oj.
Bez dwóch zdań, to był trudny podjazd, pogoda nie pomagała, a sakwy ciążyły jak nigdy.
Tak ci tam z tyłu powiewa.
No ogólnie fajnie, że, że nie jest tak gorąco jak wczoraj. Ale trochę słabo, że pada ciągle.
A tu przewyższenia z tego dnia.
Jakby tu rzec, robi się górzyście, domki na górach. Fajna mgła taka, co oplata drzewa. Znaczy my już odrobinkę zmęczeni, o w ten sposób. Wy, tak, kto was muje?
Nie przejmujcie się nim. Piękne jest.
Gołe. Jak jest?
No, górzyście.
Zejdź, bo chciałem pokazać naszym widzom wspaniały domek w chmurach. Zobaczcie, jaki piękny domek w chmurach. A jakby ktoś miał jakieś wątpliwości, dlaczego szap sapie i chucham do kamerki, to tak. Etap podprowadzania rowerów rozpoczęty. Już jakiś czas temu w sumie nawet. Ale nie miałem siły nawet kliknąć play w kamerce. Która jest? No, to już przestaje. Pogodynka.
Dobra, zobaczcie, albo nie widzicie, albo widzicie. Przełęcz Klekociny. My żółtym szlakiem rowerowym chyba jedziemy na Zawoję. Tam gdzieś w dół. Nie będzie to łatwa jazda. Karpacki szlak rowerowy.
A jak Ola się czuje?
Już lepiej, miałam kryzys mocny. Bo było w pip pod górkę, ale to nie tak pod górkę, jak sobie dzisiaj jechaliśmy cały dzień, tylko tak, że było ciężko podejść, a co dopiero podjechać albo podprowadzić rowery. Ale no, już jest lepiej. Nie.
Nie? Uwaga! Opa. To będzie ciężki zjazd. Co się stało?
Nie mam stroju. Był strój i nie ma stroju. Kąpałam się rano dzisiaj w nim i powiesiłam go na sakwę, żeby nie wkładać mokrego. <laughs> I, I mi się wplątało w koło i prawie się przewróciłam. Myślałam, że on tylko się wkręcił, a on się cały porwał.
Miało już nie padać, a pada. Jak tam Ola?
Dzień dobry.
Samochód jedzie. Słuchajcie, pada, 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 pada cały czas. Yy, I tutaj Ola przekonała mnie, żebyśmy dzisiaj yy, znaleźli jakieś miejsce pod dachem. No, nie byłoby przyjemnie, jesteśmy też lekko przemoczeni. Oluśce mojej kochanej jest troszeczkę zimno, ale i tak jest bardzo dzielna. Ma już osiemdziesiąt kilometrów zrobionych w bardzo ciężkich warunkach, niesprzyjających. Jest najdzielniejsza na świecie. I ja ją mocno kocham, ja to nagrywam i to będzie na filmie. I ona się teraz uśmiecha i już jest lepiej. Bośmy się pokłócili, bo ja chciałem w krzakach, w tym zimnie i w błocie, a ona chciała w suchym.